Kamil Majchrzak rozgrywa turniej życia. Ależ przepięknie gra Polak podczas tegorocznego Wimbledonu. W trzeciej rundzie nasz jedyny reprezentant w drabince tegorocznej edycji pokonał Artura Rinderknecha. Nie byle kogo, ponieważ tenisistę, który wcześniej wyeliminował Aleksandra Zwieriewa. To był wielki triumf, o którym chyba nigdy nie zapomnimy. Ale na tym nie koniec. Już w niedzielę o godzinie dwunastej czasu polskiego Kamil zagra o ćwierćfinał imprezy z Karenem Chaczanowem. Nie ma się co oszukiwać, mecz z Rosjaninem może i powinien być trudny. Ale już sam fakt, że Kamil znalazł się w najlepszej szesnastce turnieju wielkoszlemowego, to powód do ogromnej dumy i wynik meczu z Chaczanowem tego absolutnie nie zmieni. Dlatego trzymajmy kciuki i wspierajmy Polaka. Kamilu, daj z siebie wszystko.